Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mamy 30 października, gdy to nagrywam. Tak jak dobrze pamiętacie, tylko do jutra, do 31 można zapisać się na Tsunami w wersji dożywotniej. Tak jak Wam powiedziałem, jutro startuję z przyznawaniem dostępu, więc pierwsze osoby jutro będą miały już dostęp, ale muszę Wam coś powiedzieć, bo zastanawiałem się, czy Wam to powiedzieć, czy Wam tego nie powiedzieć, ale już wcześniej powiedziałem Wam, że jeden z, że tak powiem, z członków mojej rodziny jest ciężko chory. Pisałem Wam na sygnalu i niestety wczoraj ta osoba zmarła. Jutro o 10 rano mam pogrzeb, później ma być jakaś stypa. No więc nie mogę zrobić czegoś takiego, że nie wiem, nie pójdę na pogrzeb, czy nie wiem, wyjdę z tej stypy. Ci ludzie płaczą, sam wczoraj przepłakałem cały dzień. Dlatego mówię Wam cały czas, dbajcie o zdrowie, róbcie sobie badania. To są takie pierdy, pierdy, ale naprawdę to życie człowieka jest absolutnie najważniejsze. Mega ważne. Nieważne jest, czy dzisiaj wygra jakaś Tanzania, czy ktoś tam wygra. To są pierdoły, to są takie, nie wiem nawet jak to nazwać, to jest odskocznia. Najważniejsze w życiu jest zdrowie człowieka i te teksty, że mamy jedno życie, to nie są banialuki. Był facet, nie ma faceta, wszyscy płaczą, więc tylko chciałem was poinformować. Jutro zacznę nadawać te dostępy, ale że jest was bardzo dużo, mogę się jutro ze wszystkimi nie wyrobić, więc bardzo was proszę, nie piszcie mi gdzieś tam pod tymi filmami, ja nie mam, ja jeszcze nie mam, ja nie mam. Umówmy się dżentelmeńsko, jutro ruszam, pojutrze jest święto, więc prawdopodobnie będę tak jak wyjeździł po odwiedzać zmarłych, więc umówmy się, że do jak najszybciej ja wam te dostępy aktywuję. Postaram się jeszcze dzisiaj ruszyć z sygnałem dla Tsunami i na najbliższy weekend na pewno wszyscy już będą mieli dostęp, także nie panikujcie, nie stresujcie się, korzystajcie z życia i dbajcie o to zdrowie, naprawdę jest totalnie bezcenne. Ja sobie przyrzekłem, że od dzisiaj robię formę życia, kończę z syfiastym jedzeniem, z jakimiś maksyfami, innymi badziewiami. Szkoda po prostu zdrowia i szkoda życia i powiem wam, że masakra, nie polecam kompletnie nikomu. Jak ktoś nie dba o zdrowie, później niesamowicie cierpi. A, szkoda gadać. Powiem wam, że naprawdę dzisiaj jest mi kompletnie nie do śmiechu i dlatego tak chciałem was tylko poinformować. Nic się nie zmienia. Do jutra na to Tsunami możecie się zapisywać na wersję dożywotnią. Później, tak jak wam powiedziałem wcześniej, rozważę jeszcze jakieś tam inne warianty, a być może będą, być może nie będą. Zobaczę jeszcze, jak to się wszystko ułoży. Ponieważ jest was bardzo dużo, tak jak mówię, jutro wystartuję z przyznawaniem dostępów i do weekendu wszyscy będziecie mieli już dostęp.
I tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć i dbajcie o zdrowie. Naprawdę to nie są takie pierdoły i takie banialuki. Też jak miałem 20 lat, ktoś mi mówił dbaj o zdrowie, to sobie myślałem, co ten dziadek 40-paroletni mi gada za jakieś bzdety, ale no niesamowite, powiem wam, że mogę wam zdradzić jedną rzecz, mi nigdy w życiu jeszcze nie umarła żadna taka bliska osoba i no to jest katastrofa. Ja wiem, że wy wszyscy piszecie mi, znaczy wiem, piszecie mi różne wiadomości, ktoś pożegnał mamę, ktoś pożegnał tatę i powiem wam jeszcze na koniec, czasami strasznie mnie wkurza, na maksa mnie wkurza to życie na pokaz, to że mamy teraz te tak zwane internety, że ludzie pokazują, że jeżdżą jakimiś superfurami, wynajmują sobie apartamenty na dobę, żeby tylko zaimponować ludziom, żeby pokazać im, zobacz, ja mam Lambo, ja mieszkam w, nie wiem, w centrum Warszawy, Krakowa, Poznania czy czegokolwiek innego, a tak naprawdę wszyscy jesteśmy taką malutką, kruchą jednostką, która tu, dziś i teraz jest i musi zadbać o własne zdrowie, o to, żeby iść przez to życie po prostu super fajnie z uśmiechem na twarzy. Ja nawet sobie pomyślałem po tej wczorajszej tragedii, po morzu wylanych łez, że ja nawet tym hejterom, którzy mnie jadą, którzy w nic nie wierzą, ja, słuchajcie, daję im zielone światło. Piszcie sobie, co chcecie, mam to centralnie od wczoraj w dużym poważaniu. Naprawdę, macie prawdopodobnie smutne życia, coś tam się nie układa, próbujecie się jakoś tam nawet mi brakuje słów, nieważne. Wszystkiego dobrego, ruszamy jutro z Tsunami. Dzisiaj podam wam jeszcze na Signalu link do grupy Tsunami, więc wbijajcie, zapraszam, będzie nas tam bardzo dużo. Wymieniajcie się, te mecze na Tsunami są dzień w dzień. Dzisiaj ponownie, wczoraj były ponownie, także... A już chyba gadam głupoty, nieważne. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć, hej.